Wstrząsające służby mundurowe już to robią z ludźmi w Człuchowie. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Co takiego dzieje się w Człuchowie? O czym ostatnio mówił jasnowidz Jackowski, nagłośnił praktycznie całą tą sprawę. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, bo jest to też po części związane z wizją przepowiednią jasnowidza, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat szokującej sytuacji, która ma miejsce w Człuchowie, a więc miejscowości rodzinnej, gdzie mieszka jasnowidz Jackowski. No ale ktoś powie, na co mnie nam interesuje na przykład Człuchów, mieszka na Pomorzu, mieszkam, no, no Człuchów jest na Pomorzu, ale mieszka na przykład, nie wiem, w Zachodniopomorskim, mieszka na przykład, nie wiem, w Suwałkach albo na Śląsku, tak? No ale to jest sytuacja, która występuje w Człuchowie, która też się pojawia w innych miejscach w Polsce, na dobrą sprawę może już miała u ciebie miejsce, albo będzie mieć miejsce już praktycznie wkrótce, bo to dotyczy praktycznie całego kraju. Nieprawdopodobna sytuacja. Zwłaszcza, że wcześniej takie informacje tak naprawdę napływały do jasnowidza Jackowskiego, czy to były es em esy, czy to były na przykład maile, a teraz jasnowidz Jackowski poczuł to na własnej skórze, sam był tego świadkiem, to co robią służby mundurowe w Człuchowie, nieprawdopodobna sytuacja. No właśnie, na temat tej sytuacji ostatnio wypowiedział się jasnowidz Jackowski, co takiego się praktycznie tam działo, jeśli chodzi o Człuchów, jeśli chodzi o tą miejscowość, skądinąd piękną i malowniczą. Natomiast tutaj jasnowidz Jackowski nie tak dawno mówił na temat tajemniczych es em esów, wiadomości, które otrzymywał od ludzi w całej Polsce, że straż pożarna przychodzi do piwnic, tak, i kontroluje te piwnice, sprawdza, jaka jest po-, powierzchnia tych piwnic, jaka jest szerokość praktycznie tam drzwi wejściowych i tak dalej. Dokonują różnych pomiarów. No i ludzi to było, dla ludzi to było dziwne, no bo wiadomo, straż pożarna ma prawo kontrolować, tak? To jest nie, nie jest to nic dziwnego, kontroluje różne obiekty, ale było to dziwne jakby pod kątem powierzchni, tak? Jakby były przygotowane piwnice na przykład, nie wiem, na schron czy na jakąś inną rzecz. Tak jakby po prostu strażacy dostali odgórną decyzję, nie mówi się o tym publicznie, nie mówi się o tym w mediach i strażacy po prostu po cichu kontrolują różne właśnie piwnice, e, tak, tutaj jakieś po prostu tereny podpiwniczone, jeśli chodzi o bloki, kamienice i tak dalej. No i ostatnio wypowiedział się właśnie w tej kwestii jasnowidz Jackowski, który powiedział, że u niego było to samo, A mianowicie w kamienicy, w której mieszka, pojawili się strażacy, pojawiła się straż pożarna, która mierzyła korytarze, która mierzyła praktycznie powierzchnię piwnicy pod tą kamienicą. No i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, trochę mnie to zaniepokoiło, tak, czy zatem nie będzie tutaj realizowana przepowiednia jasnowidza Jackowskiego mówiąca o tym, że jako schron będą nam służyły piwnice. Szokujące słowa jasnowidza Jackowskiego. Czy jako schron nie będą nam służyły piwnice? Tak powiedział jasnowidz Jackowski, nieprawdopodobne słowa. No pamiętajmy tak, że piwnice to nas mogą uchronić, nie wiem, przed petardami, jak ktoś puszcza w Sylwestra, ale piwnica nie uchroni nas przed na przykład konfliktem nuklearnym, przed praktycznie wojną, bo nawet nie każdy schron uchroni człowieka przed konfliktem atomowym, tak? To muszą być specjalne schrony przeciwatomowe, odpowiedniej grubości ścian, tak, wentylacji, tam instalacji i tak dalej. Jedynie co taki schron, <laughs> jeśli chodzi o piwnicę, to jedynie co po prostu, nie wiem, jak spadnie jakaś zwykła rakieta albo jakaś bomba zwykła, to tyle, że na przykład nie, nie zginiemy po, pod gruzami budynku, tak, w, gruz, w gruzach budynku, jak się zapadnie, tak, chociaż piwnica też może się zapaść, też ten budynek może się poskładać jak z kart, tak, zwłaszcza, że no są sporo, po prostu na przykład jest takich budynków stuletnich albo budynki, które przetrwały jeszcze drugą wojnę światową. No przecież na przykład Szczecin, tak, to jest miejscowość, to jest miasto, które niegdyś było miastem należącym do Niemiec. No i przecież to miasto w dużym stopniu, tam jest dużo budynków, tak, jeszcze, które pamiętają czasy niemieckie. No i w momencie, kiedy taka na przykład taki dom czy kamienica zostałyby zniszczone, to wątpię, żeby tam po prostu dały co, cokolwiek te, te, te piwnice, tak. Natomiast no właśnie, szokujące słowa jasnowidza Jackowskiego. Ja bym powiedział w ten sposób, bo przecież ja robiłem taki filmik ostatnio, że ta minister M S W I A, tak, mówi o tym, że po prostu będzie przegląd schronów, nie tylko w Warszawie, ale też w całej Polsce. Być może rzeczywiście Straż Pożarna robi taką, tak mieliśmy spis powszechny, tak, a więc no sprawdzali tutaj dane różne, tak, ile nas jest w Polsce i tak dalej. Tak być może teraz strażacy prowadzą taki w cudzysłowie spis powszechny, jeśli chodzi o piwnicę, powierzchnię, szerokość, tak, ile osób teoretycznie mogłoby się tam po prostu pomieścić, może to przeliczają metry kwadratowe na osoby i tak dalej. Oczywiście to nie jest nazwane oficjalnie spis powszechny, tak? To jest tak jakby przyjęte dla mnie. Być może tam jest jakaś inna jakaś ustawa o ochronie ludności, tak, w sytuacji nadzwyczajnej. No i strażacy praktycznie to kontrolują. No bo wiadomo, że straż pożarna wcześniej i teraz kontroluje różne budynki użyteczności publicznej, tak, sprawdzają pod kątem tam wentylacji, dostępu, gaśnice, e, oddają też po prostu, dają zgodę, czy może budynek zostać oddany do użytku. To jest oczywista sprawa, nikt tego nie podważa. Poza kwestią oczywiście takich typowych, tak, J R G, tak, tych jednostek ratowniczo-gaśniczych, które wyjeżdżają, jak na przykład ma miejsce wypadek samochodowy, czy się pali jakieś śmieci, czy kosz na śmieci, czy na przykład pożar mieszkania czy domu. No to też po prostu takie funkcje B H P, można powiedzieć, tak, Straży Pożarnej. I tutaj też taka funkcja B H P, co sam praktycznie zauważył Jasnowidz Jackowski, jeśli chodzi o przegląd tej piwnicy, e, całej tej sytuacji. Być może taka decyzja padła, zapadła właśnie z Warszawy, żeby strażacy poszli w teren i dokonywali takiego przeglądu, tak, jeśli chodzi o budynki, e, powierzchnię tutaj terenów podpiwniczonych i tak dalej, tak? Poza tym e, u nas jest tragedia, tak? No, ja bym powiedział więcej, u nas bida z nędzą, jeśli chodzi o schrony, bo te schrony są niedoinwestowane, zresztą o tym mówił tam minister Wąsik, że po prostu będą one do, doinwestowane, te schrony. E, One są często po prostu tak, nawet już kwestia nie, do, nie, nie to, że doinwestowane, tak, ale nawet po prostu one nie są użyteczne bardzo często, tak, gdzieś tam drzwi są zaryglowane, nie są one sprawdzane. Wiadomo, jak to jest w Polsce, jak coś jest niepotrzebne, to tego nikt po prostu nie kontroluje, tak. Też po prostu przez wiele lat były tutaj wojny polityczne pomiędzy partiami, cały czas mają miejsce, no to kto tam będzie myślał o tym, żeby na przykład tutaj sprawdzać schrony i tak dalej, tak? Tak samo jak elektrownia atomowa. Dzisiaj się nagle po prostu rząd Prawa Sprawiedliwości obudził z ręką na nocniku, nie jedna elektrownia atomowa, nie dwie, a nawet trzy chcą wybudować, tak? Niedługo się okaże, że też zaczną po prostu budować schrony na potęgę, nagle, nagle po prostu Polska będzie schronami stała, jak się okaże, że będą budować sto czy dwieście schronów w Polsce, tak? Chociaż no to tak by było za mało, tak? Bo tam nie wiem, ile tych schronów jest, ale to no mniejsza z tym. Schrony są też różne, jak mamy kategorie, tak? Schrony przeciwlotnicze, są schrony przeciwatomowe i tak dalej. Natomiast no wiadomo, zawsze byśmy się czuli po prostu bardziej pewnie, bardziej bezpiecznie, jeżeli mamy jakikolwiek schron koło siebie, tak? Ja muszę powiedzieć, że ja mieszkam w Poznaniu, to dosyć ciekawa sprawa była inicjatywa mediów lokalnych, że w momencie, kiedy pojawiła się wojna Rosja kontra Ukraina, to w mediach lokalnych się pojawiły informacje na temat schronów, tak? W mieście, gdzie takie schrony się znajdują. Z jednej strony, no jest to tak trochę obawa, tak? No bo jest to wojna Rosja kontra Ukraina, e, taki trochę po prostu człowiek nerwowy się czuje wtedy, tak? No bo taka informacja na temat tych schronów, to znaczy, że co zaraz Polska zostałaby zaatakowana. Z drugiej strony jest to dobre, tak? No bo masz taką informację gdzieś tam w dostępie, jeśli chodzi o internet, jeśli chodzi o media, możesz w takiej sytuacji niebezpiecznej w każdej chwili tam zobaczyć, gdzie to jest przynajmniej, tak? No nie, nie, nie mówię, że od razu po prostu wszyscy tam polecą, pobiegną, tak? Natomiast też nie wiadomo, ile z nich po prostu byłoby czynnych, nie każdy by pomieścił. Nawet jeżeli mamy te schrony w Polsce, one by pewnie po prostu nie pomieściły wszystkich ludzi, tak? Trzeba byłoby bazować właśnie na terenach podziemnych, tak? Więc tutaj na, na piwnicach i tak dalej. Więc tutaj to byłoby niezbędne. I Jasnowidz Jackowski mówi wprost, piwnice zostaną wykorzystane jako schrony. Szokujące słowa Jasnowidza Jackowskiego, e, jeśli chodzi o te schrony. A ktoś powie, ja mieszkam na przykład w domu jednorodzinnym, parterowym, bez podpiwniczenia, to w takim razie gdzie się schowam, gdzie się praktycznie ukryję? No tutaj trzeba było pewnie zobaczyć, tak, gdzie jest najbliżej w twojej miejscowości, w twoim w miejscu zamieszkania, gdzie jest schron, tak?
Natomiast no, niewątpliwie przerażająca e, sytuacja, co praktycznie sam jasnowidz Jackowski zauważył, tak? E, wcześniej takie informacje otrzymywał, po, po, później sam zobaczył straż pożarną, która właśnie kontrolowała te piwnice, która sprawdzała szerokość korytarzy, e, powierzchnię, tak? No oni zawsze mają prawo, tak, sprawdzić. To nie jest coś, co nie jest niezgodne z prawem. Oczywiście jest to zgodne z prawem, natomiast no właśnie, czemu miałby to służyć? Teraz tym bardziej my to możemy odczytywać w kontekście Rosja-Ukraina. A być może to jest pewne przewrażliwienie, tak, że po prostu człowiek od razu zwraca na to uwagę. Wydaje mi się, że nie, że tutaj jednak jest sytuacja, tak, bo ostatnio była afera na temat samych schronów we Warszawie, że sporo z tych schronów, schronów jest nieczynnych, albo trzeba po prostu odświeżyć i tam była informacja, że będą po prostu, będzie przegląd schronów w całej Polsce i co za tym idzie, pewnie jest po prostu przegląd pod kątem tutaj Straży Pożarnej, pewnie przegląda też piwnice czy jakieś tereny takie podpiwniczone, tak? Gdzie potencjalnie ludzie mogliby się schronić na wypadek po prostu, gdyby doszło do wybuchu wojny. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.